Zanurzyliśmy się w Odysei średniowiecznej, gdzie startujemy w 1327 roku. I prawie do końca XIV wieku opowiadamy o kolejnym etapie budowy katedry w Kingsbridge na tle wydarzeń politycznych, społecznych, miłości, nienawiści, gwałtów, morderstw, a także świętej inkwizycji, która nieustannie poszukuje czarownic. Mamy głównych bohaterów.
Gram postać, która się nazywa Mertin.
Caris jest super. Jest moją idolką, jest totalną feministką <laughs> sprzed czasów feministek. Jest minus pierwszą falą feminizmu. Jest zdecydowana, jest niezależna, wie, czego chce, jest światła. Bardzo jest mi miło z nią tą przygodę przeżywać.
Gram Elizabeth Clerk, bo nie spolszczamy.
Gram takiego człowieka dosyć podłego, to znaczy takiego oślizgłego drania, który pnie się po szczeblach tej drabiny w hierarchii kościelnej.
Postać, którą grałam, nazywa się Cecilia. Jest to przeorysza zakonu żeńskiego, zresztą widać na załączonym obrazku. Przeorysza zakonu żeńskiego w Kingsbridge. Osoba pozytywna, można powiedzieć dobry, piękny człowiek, autorytet w tamtym świecie, o dużej wiedzy i cieszący się ogromnym zaufaniem.
Razem pracujemy nad tym światem idei, kultury, piękna i tego, co w człowieku jest najciekawsze, jego ciemnej i jasnej strony.
Takie sceny erotyczne, które są zawarte w tym dziele, takie mocno erotyczne, no to zawsze jest wyzwanie.
To jest w ogóle pierwsze moje takie doświadczenie. Wcześniej czytałam audiobooka i to było takie bardziej czytanie lektorskie. A tutaj jak przyszłam, to jakby zupełnie inne instrumenty <laughs> musiałam uruchomić, bo tutaj trzeba bardzo dużo grać.
Trzeba uruchomić jakiś inny rodzaj wyobraźni. Zmieniamy plany, spotykamy się tutaj w kilka osób, czasami samemu.
W moim przypadku było trochę trudniej, bośmy się nie mogli z Marcinem Bosakiem spotkać w tym samym czasie przed mikrofonem. W związku z tym spotkaliśmy się na stole montażowym dopiero.
Czasami jest interakcja z aktorami, a czasami jej nie ma. Czasami się dogrywa tylko swoje teksty, co bywa dziwne. Trzeba przewidywać, jak to może być zagrane z drugiej strony. No jest to praca bardzo intensywna, bardzo taka utrzymująca mnie na takim bardzo wysokim poziomie reaktywności.
Oprócz tego, że gramy, to jeszcze Wykonujemy różnego rodzaju gesty, biegamy, wysilamy się, schylamy, skaczemy, no i oczywiście trzymając kartki w dłoniach i trzeba przy tym wszystkim uważać, żeby nie szeleściły.
Słuchowisko jest dla mnie czymś nowym i w związku z tym bardzo fajną jest rzeczą, że możemy być razem w tym wszystkim.
Najciekawiej budują się wtedy sceny, kiedy mamy aktorów razem. Dlatego, że wytwarza się taka specyficzna atmosfera. Jeden podkręca drugiego, a zarazem buduje się taka relacja, można powiedzieć, no z jednej strony metafizyczna, a z drugiej strony fizjologiczna. Zdecydowanie lepiej pracuje się wtedy, kiedy aktorzy współpracują ze sobą tu i teraz. Ponieważ to jest jakiś rytm sceny, jakieś emocje, wchodzą relacje, które są też relacjami prywatnymi. Kogoś lubimy, kogoś cenimy, z kimś nigdy nie spotkaliśmy się w studio przy mikrofonie. I to jest ta część, która mnie najbardziej kręci i podnieca.
Ja się czuję fantastycznie w tym projekcie. Ja uwielbiam pracować z Szymonem Kuśmiderem.
Moderuje całe nagrania w taki sposób, że czujemy się jak rybki w wodzie. Szymon naświetla całą, całą historię, poddaje nam emocje. Nie odpuszcza ani jednego zdania, ani jednego przecinka.
Wie, czego aktorowi potrzeba, jak trzeba uruchomić aktora, żeby celniej trafiał w te intencje czy w te emocje, które chce uzyskać. Jest bardzo skuteczny i robi to w krótkim czasie, więc ja to uwielbiam.
Problem polegał na tym, że nagrywałam swoją rolę sama. Reżyser Szymon Kuśmider, świetny aktor, więc doskonale wiedzący, jak prowadzić nas, aktorów, pięknie, fantastycznie mnie przygotował do tego.
Czasami trzeba powiedzieć aktorowi nie tyle o postaci i świecie, w jakim ta postać żyje, czy o takich psychologicznych aspektach danej roli, ile o tym, w jaki sposób dana postać myśli.
Jaki będzie efekt? Sama chętnie posłucham.
Serdecznie zapraszam do wysłuchania drugiej części sagi Filary Ziemi pod tytułem
Świat bez końca.
Kena Folletta.
Jest to superprodukcja wydawnictwa Albatros i Audioteka.
Dużo emocji, wspaniali aktorzy, oczywiście nie mówię o sobie, świetna fabuła, więc nic tylko zasiadać ze słuchaweczkami, z herbatką i słuchać.
Uważam, że warto.
To byłam ja, Ola Hamkało.
Danuta Stenka.
Natalia Lesz.
Paweł Ciołkosz.
Marcin Bosak.
Gorąco zachęcam i zapraszam. Szymon Kuśmider.
Audioteka. Dobrze opowiedziane historie.